Chciałabym opowiedzieć o dwóch y, najnowszych, ale paradoksalnie nie do końca i nie naprawdę najnowszych y, książkach Bronisława Wildsteina. Paradoks polega na tym, y, że jego przedostatnia książka jest w jakimś sensie książką pierwszą, debiutem. Y, Prawdę napisał wydawca jednak, że jest to wydanie pierwsze, ponieważ jak Państwo tutaj widzą, mamy takie tomisko ledwie się dające podnieść, a ja przez lata korzystałam z kserokopii zawartości tej książki. Są to trzy pierwsze książkowe publikacje Bronisława Wildsteina, swego czasu laureata Nagrody Kościelskich właśnie za wejście do literatury, jak wejście smoka przed czterdziestką. Kto przed czterdziestką nie dostanie Kościelskich, ten się musi obejść smakiem. I to było to wejście smoka. To były te pierwsze książki świetnie przyjęte przez establishment literacki. To jest powieść Jak woda. Powieść osadzona w realiach Paryża, zachodniego świata, widzianego oczyma reżysera ze wschodu, który ma w pamięci rodzinnej rzeź Ormian. Druga książka z tych beletrystycznych to Brat. Historia bardzo długa, aż nie chciałam uwierzyć, porównywałam, czy to nie urosło, ale to jest raczej kwestia czcionki, kwestia marginesów. Bardzo długa historia, kilkusetstronicowa, ze strumieniem świadomości, losy emigrantów z lat osiemdziesiątych na paryskim bruku. Tragiczne właściwie uobecnienie samobójstwa, do którego dochodzi na tle alkoholizmu i, i skutków prześladowań. Wreszcie książka najambitniejsza i tu właśnie kiedy tak popatrzymy na punkt wyjścia i na rzecz naprawdę najnowszą, czyli wobec wojny, zarazy i nicości, widać przemiany niekoniecznie najlepsze naszej kultury literackiej. Otóż ta pierwsza książka, najambitniejsza, ta, która pokazuje, jakie były wielkie ambicje intelektualne, literackie, artystyczne, to jest też tutaj w tym tomie O zdradzie i śmierci, czyli przypisy do Plutarcha. Tutaj mamy, ja zawsze porównuję bez mała Parnickiego.
I po prostu ta przedostatnia pozycja Wildsteina, świetna, dająca do myślenia, artystyczna, intelektualna, wyrafinowana. Natomiast rzecz absolutnie najnowsza to jest zbiór tekstów publicystycznych. I tutaj dojrzewa się do służby wyższym sprawom w sposób prosty. Zdania krótkie. Tu oczywiście też można mówić, że kiedy się stylizuje na starożytnych, zdania bywają krótkie i gęste od rzeczowników i czasowników, ale to jest inna krótkość. Tutaj szyk zdania jest już podporządkowany percepcji dzisiejszego pełnego pośpiechu świata i mamy tematy z pierwszych stron gazet. Czasem myślę, czy warto, czy rzeczywiście wszyscy muszą o tym samym, o pandemii, o agresji rosyjskiej na, na Ukrainę, czy wszyscy muszą o rozmaitych wariantach postmodernistycznej kultury. Oczywiście wiele to wyjaśnia, ale o ile byłam wielką admiratorką w założeniu podobnej książki Bunt i afirmacja, to jednak tamta była bardziej ponadczasowa, a tutaj mamy po prostu rozprawianie się przeważnie z bieżącymi wyzwaniami. Nie sądzę, żeby żywot tej książki jako czegoś wartego stale przede wszystkim czytania był tak długi jak Buntu i afirmacji. Ale oczywiście dobrze, że ktoś ma odwagę mówić prawdę wtedy, kiedy inni się podporządkowują modzie. Na pewno bardzo dobrze, że nasz autor rzuca na szalę swój duży autorytet w momencie, kiedy trzeba nas bronić przed gloryfikacją wszystkiego, co się wydaje najnowsze, przede wszystkim przed dehumanizacją, przed zastąpieniem maszyną człowieka i przed pisaniem algorytmu antropologicznego, algorytmu, który by decydował, kto jest wart przeżycia, kogo należy wyeliminować. To są bardzo groźne rzeczy i, i nigdy nie za dużo tych głosów, które przestrzegają przed szaleństwem technicyzacji. Ja sobie zdaję sprawę, że młodych ludzi, czy tych, którzy za wszelką cenę chcą uchodzić za młodych, po prostu nie przekona głos rozsądku i nie przekona też tych, którzy zawsze zwracają uwagę na datę urodzenia i automatycznie stosują takie kryteria. Topografia, czy ktoś jest ze stolicy, metryka, czy ktoś jest dostatecznie młody, oto wtedy ma rację, a jak jeszcze jest ze stolicy wielkiego mocarstwa, to pewnie racji ma najwięcej. Niemniej, kto zwraca uwagę na argumenty, na pewno będzie usatysfakcjonowany też tą zupełnie najnowszą książką Wobec wojny, zarazy i nicości.